Kryzys nie zawsze jest zły. Jest wiele sytuacji, w których kryzys można wykorzystać do tego, żeby zmienić swoje podejście do komunikacji, żeby zmienić wizerunek firmy. No oczywiście pewnie gdybyśmy zapytali moich klientów albo, albo firmy, czy woleliby żyć bez kryzysu, no to każda powie, że chciałaby żyć bez kryzysu i takie firmy, którym się udaje żyć bez kryzysu, mogą przez długi czas cieszyć się tym, że ta komunikacja jest tylko proaktywna, jest tylko pozytywna i buduje markę, ale czasem kryzys jest potrzebny do tego, żeby firma się przewartościowała, kryzys jest potrzebny do tego, żeby firma zobaczyła, jakie ma luki, gdzie powinna uzupełnić swoje działania, bo takie firmy, które przez długi czas funkcjonują bez kryzysów, często popadają w rutynę, często tracą dystans, często nie widzą rzeczy, które my widzimy z zewnątrz, nawet jako klienci, czy, czy, czy po prostu osoby zaangażowane w tą markę, oceniające tą markę, my to widzimy, a ktoś, kto siedzi wewnątrz, wiele lat już jest prezesem czy członkiem zarządu, traci ten dystans i takie kryzysy bardzo często uświadamiają firmy i pokazują mi, w których obszarach powinny się poprawić, w których obszarach powinny wyciągnąć wnioski i to sprawia, że kryzys bardzo często jest okazją do tego, żeby się rozwinąć, żeby zrobić duży krok naprzód, żeby, żeby pokazać, że firma jest mocna i można powiedzieć, że blizna jest dużo silniejsza od skóry, więc tam, gdzie firma jest zabliźniona, bardzo często jest dużo silniejsza od, ty-, od tych miejsc, gdzie rzeczywiście tych kryzysów nie było.